Hejka, czy my się znamy?
Raczej nie.
Strasznie mi się nudzi.
Możemy popisać, jeśli nie jesteś jakimś ośmiolatkiem czy pięćdziesięciolatkiem.
No coś ty. Niedawno skończyłem mać lat.
O, ja też mam osiemnaście lat. Jak się nazywasz?
Marek, a ty?
Maja, miło się poznać, Marek.
Mi też bardzo miło. Co tam u ciebie?
Całkiem dobrze, a u ciebie?
Nie za dobrze. Mam problemy z matmą.
Mogę pomóc, zadzwoń za pięć minut.
O, to super! To czekam. Hejka!
O, w końcu, napisałeś pierwszy. Aż zrobię zdjęcie.
Ha, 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 dlatego nigdy nie piszę pierwszy. Widziałem dziś róże. To twoje ulubione kwiaty, prawda?
Nie kojarzę, żebym ci to mówiła.
Już minął miesiąc, odkąd piszemy.
Naprawdę? Ale to szybko zleciało. Weź mi powiedz coś o sobie.
Lubię biegać i gram dużo na saksofonie. A ty?
Jestem trochę nieśmiała. Mój najlepszy przyjaciel przeprowadził się do innego miasta dziesięć lat temu i straciliśmy kontakt. Od tamtego momentu ciężko mi nawiązać jakąś znajomość.
To bardzo dziwne. A próbowałaś się z nim jakoś skontaktować?
Znalazłam go, ale on mówi, że mnie nie pamięta.
Ja bym o tobie nigdy nie zapomniał. To niemożliwe.
Chcesz mi coś powiedzieć?
O nie, nie, nie.
No okej. Co u ciebie słychać?
A nic w sumie, to wracam ze szkoły.
Pomóc ci w matematyce?
Przydałoby się.
Lecę dziś z rodzicami do Anglii. Napiszę do ciebie, jak będę miała internet.
Trzymaj się! Bezpiecznej podróży i baw się dobrze. Hej, minął już tydzień. Nie masz nadal internetu? Nawet Wi-Fi? Nie zdałem z matmy. Minęły już dwie tygodnie. Powinnaś niedługo wracać do domu, prawda? Słyszałem o samolocie, który się rozbił, jak leciał. Leciał do Londynu. Spoczywaj w pokoju. Chciałem ci wyznać po powrocie, że cię kochałem. Do zobaczenia tam na